Dlaczego alkohol i papieros to takie pociągające połączenie? Po pierwsze, wszystkie substancje psychoaktywne mają wpływ na wydzielanie dopaminy w naszym organizmie, takiego neuroprzekaźnika przyjemności. Układ wydzielający dopaminę wyel-, Układ wydzielający dopaminę wyewoluował w ogóle po to, żeby wspierać takie zachowania jak jedzenie czy rozmnażanie, żeby one były przyjemne, żeby organizm ludzki wiedział, co robić, żeby przetrwał gatunek. Taka dopamina pcha nas również do działań. No i teraz. Każda substancja stymulująca wydzielanie dopaminy ułatwia to zadanie kolejnej substancji. Dlatego kiedy alkohol działa, dopamina jest uwalniana, otwierany jest szlak dla nikotyny i wtedy nikotyna też działa i dopamina działa i tak wszystko się razem nakręca. Po drugie, alkohol jest depresantem, działa spowalniająco na nasz organizm, natomiast nikotyna jest stymulantem, to znaczy, że działa pobudzająco. Te działania się znoszą, wykluczają, dlatego kiedy używamy dwóch używek naraz, to wtedy możemy to robić dłużej. Można się dłużej truć. Po trzecie, nikotyna stymuluje trawienie, więc każdy przyjęty alkohol jest dużo szybciej trawiony, czyli można się dłużej truć. Po czwarte, to naprawdę zabójcze połączenie. Pierwsza i druga najbardziej śmiercionośna używka na świecie łączą siły. Niebezpieczne. Pamiętajcie, ja wam to wszystko mówię, bo najbardziej niebezpieczna substancja to ta nieznana. Wpływ używek na organizm. Ciekawe? Obserwuj, będzie więcej. Może powiem więcej o tym, jak nikotyna wpływa na ciało.